Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejna FIFA Ultimate Team. I dzisiaj jest deal taki, że jeżeli przegram, bądź będę zajebiście kaleczyć podczas nagrywania, bo jak gram normalnie sobie sam, to, to niszczę wszystkich, prawda? Eee, ale jeżeli gram tak, mówiąc jeszcze skupiając się na mowie, no to wtedy wychodzi co wychodzi, prawda? Także dzisiaj, jeżeli przegram, bądź będę kaleczyć, to pieprzę to i e, w czwartek już będzie jakiś inny film z innej gry. E, następny meczyk edytujemy, poczekajcie na chwilę, zobaczymy, jak tam kondycja, żeby nie było, że na przykład przegram, e, bo ten, bo, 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 bo nie będą chcieli biegać, to ja im dam, dam im żryć. Nie, oni mają wszyscy po dziewięćdziesiąt dziewięć, Royce na lewym napastniku, on ma tam coś dzisiaj zrobić, bo jak on dzisiaj nic nie zrobi, to ja się wkurzę. Dobra, czekamy na przeciwnika. Dobra, znalazło. E, najprawdopodobniej skład B B V, sądząc po... E, kuźwa, nie będziemy się mogli rozróżnić. Już raz z kimś grałem w tych właśnie strojach. Jest, Deutsche, Deutsche skład. Jezus Maria, ja pierdzielę. Przecież ja tu nie mam szans. Jak Schweinsteiger piźnie z daleka, to, to, to nie wiem, czy bramka miałaby ten metr, czy, czy, czy dwa na dwa, to on by trafił, to on by trafił, nawet jakby w bramce stało dziesięciu Neuerów, także przegrałem.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Właśnie, bo ja zacząłem teraz nowy sezon, bo nie wiem, czy wiecie, ale awansowałem.
Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
No. I widzicie, już mi się pieprzą zawodnicy, no. Jakby to doszło do Royce'a.
Götze.
To było tak somar zajebiście.
Götze.
Biegaj, Ramos! Dobra, gościu już prawie się tam zesrał.
Podniesiona chorągiewka spaloną.
Jak to mnie irytuje, kiedy ja już mam piłkę, a on wtedy gwizda. Gwizda wtedy, kiedy nie potrzeba. Zawsze, za... Zawsze. No właśnie, świński Tiger, no, odpindol się od tej piłki.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Nie, gówno zrobi, nie utrzyma się przy piłce. Srać na ciebie!
Strzela! Strzał, ale prosto w rywala.
Prze- przełączył mi zawodników w takiej głupiej chwili, no.
Czy to wykorzysta? Oddaje strzał.
Nieporozumienie strata.
Oj, Rojsik, straciłeś, ale od, odzyskał! Royce!
Będzie gol!
Co on zrobił?
Wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację.
Właśnie nie zobaczyłem, Royce jest prawo czy lewonożny, fuck. Zapomniałem sprawdzić przed meczem. A teraz już szanić to. O, jak go przepuściłem brzydko. Dobra, Boateng. Jeszcze Alaba by mi się przydał na tej obronie.
Götze.
Nie mówię, że nie.
Casio.
Pisk! Brameczka jeden zero. <laughs> No jednak ten Müller strzela, no jednak strzela, no. Do kogoś tam ostatnio pisałem, czy nawet mówiłem wam na odcinku, że Müller to w ogóle tutaj nie robi nic, a tu jednak, jednak, jednak strzelił. To patrzcie, tutaj ładnie przeszedł, tutaj już myślałem, że mi zabierze, ale nie, piźgnął. Dobra, gramy dalej.
Piłka w bramce po raz pierwszy dopiero w trzynastej minucie spotkania.
Jest na razie zajebiście. Jak to dopiero? Szpakowski! Czy tam Szaranowicz, ja, ja was nigdy nie mogę rozpoznać.
Zdecydował się na strzał. No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Piłka odbita od jednego z piłkarzy przepadła z boiska.
Ale, ale... Głupoty gadasz.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Dobra, wybić, wybić to od razu.
Aj, szkoda! Nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Szkoda, nie zesraj się.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Gramy dalej. Tutaj, tutaj się mi coś nie wyszło, ale tutaj Benatia i to była jednak dobra zmiana.
To nie było najszczęśliwsze. Casio.
Czemu nie mam nikogo w, tam w, na przodzie, no? Prawie, prawie, prawie. Gdybym analogiem ruszył troszkę wcześniej, to nawet by to się udało.
Lewandowski. Miller.
Oj, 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 Miller.
Götze.
Dobra, tak żeby na dwa zero, żeby to nie było tak na styki, będzie dobrze. Oj, co on tak szybko zmienił kierunek ruchu tej?
Robi się niebezpiecznie. Ładnie przejął piłkę.
Ale się teraz wkurzył zapewne.
Nieopodal.
<clears throat> Oj, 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 troszkę za mocno, ale dobrze. Casio walczy, walczy, czołg. To jest jednak murzyn, to, to, to.
Marco Reus.
Jakoś tak dziwnie ta kamera szybko przesunęła się. Nie ogarnąłem, o co coś tam w ogóle stało. Gündogan, skąd on ma taką prędkość? Mój tak nie biega. Fuck. Gacie tutaj nawet coś zrobił w obronie, no. Ale tutaj niestety przepchnęli mi go.
Marco Reus.
Lewandowski. Ciebie też bym tutaj przydałbyś mi się w składzie, nie powiem, że nie.
Dobre odebranie piłki przez faul.
sto osiemdziesiąt tysięcy, to niby nie jest dużo.
Marco Reus.
Ajajaj, ciepło już było. O, tutaj, tutaj, co robisz, Lewandowski? Lewandowski, ale Boateng lepszy, Boateng okazał się być lepszym zawodnikiem. Dobra, pójdzie mu.
Siła pole gry. Marco Reus.
Co on mi zrobił tam?
Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej?
Zabił mi mojego Marka. Ojej, za mocno. Chociaż nawet nie tak bardzo. Piznąć trzeba było tam, chyba Gündogan miał dojść do tego. Tak mi się wydaje.
Szkoda, mógł strzelić, niewiele brakowało.
Ojojoj, tutaj troszkę za, za długo wcisnąłem. A. Ojojoj, no kazałem ci zabrać mu tą piłkę tej, no.
Szaleńczo atakuje obrońcę.
Co on zrobił? Dobra, pójdzie mu. E, nie poszła. Chociaż w koszu byłby już out, bo wyszedł poza pole.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Ale to niestety tylko w koszykówce.
Przy piłce Schweinsteiger.
Ale mu tutaj puściłem akcję!
Uderzenie.
No jer, dobrze.
No i mamy rzut wolny. W tej pozycji to może być groźne.
Coś ty zrobił tam? No nie. Makitka będzie strzelać? Albo świński Tiger. Albo może ani ten, ani ten.
Była szansa na wyrównanie.
Kto to piźnął?
Przepiękny strzał, ale niecelny.
To był Royce? Nie, świński Tiger oczywiście. Świński Tiger to, to, to. Ale patrzcie, nie trafił w bramkę.
Dobre przejęcie, brawo.
Ku mojemu zdziwieniu.
Miller. Interesująco zapowiada się.
Marek!
Wolny może być groźny.
Pizg!
Będzie strzelał.
Mogłem podać.
Słupek i piłka poza boiskiem.
Ale Marek, widzicie jaką ma petarę, no widzicie, no. Marek jest zajebisty. Kurczę, zajebiście się cieszę, że go wylosowałem. Spaczuch!
Spalony, atak zatrzymany.
Póki co wygrywam, jest zajebiście. Nawet ten mecz jakoś się klei. E, pomimo tego, że nie grałem od, no, jakiegoś czasu.
Lewandowski.
Krótszego bądź dłuższego, ale jednak nie grałem.
Casio.
Ale go tutaj wyciulałem! Nie wierzę w to!
Tylko słupek. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu.
Shit. Ale wykopał, ale wykopał, bo się przestraszył.
Robert Lewandowski.
Przestraszył się, mówię wam. Zabić go w tym polu karnym!
Czy to wykorzysta?
No widzicie, co zrobiliście, luje?
Daje wyrównanie w meczu.
Wej, zamknij się.
Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
Kurde mol.
Ma chłopak talent, ale też pozwala jemu grać ofensywnie.
Benatia.
Już blisko pola karnego. Dobra okazja.
<laughs> Jestem zajebisty jestem, Müller! <laughs> Świetne to było. A jednak strzela, jednak strzela. Ostatnio tak na niego narzekałem, ale widocznie wziął sobie słowa do serca i piźgnął brameczkę, już drugą dzisiaj.
Bardzo ładnie wychodzą w tej chwili na prowadzenie.
I to w takim momencie, kiedy za chwilę będziemy mieli przerwę.
Pięknie, pięknie. Teraz on będzie próbował zrobić to samo, a jemu to nie wyjdzie, totalnie. Bo ja, bo ja się nie, nie, nie boję wślizgiwać.
Arbiter podyktował rzut wolny.
Teraz gorzej, jakbyś Schweinsteiger próbował bić z tego miejsca. No, no właśnie, no właśnie. Neuer się gubi, no.
No teraz możemy prześledzić, jak znakomicie zachował się bramkarz przy tym rzucie wolnym.
Do dupy się zachował.
Znakomita interwencja.
Mógł to złapać. Jak mi teraz piźgną brameczkę. Dobra, nie piźgnęli, a może ją...
Przewiduje na strzał. Piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Kurwa. Mogłem wybijać, nie? A ja to za zawsze zamiast piźgnąć X M bądź B, to ja tutaj nie, nie wiem, co ja ro robię, nie?
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi.
Oż fucking shit, no.
Dosyć wyrównująca bramka. No i wszystko zaczyna się od nowa. Szansa! Broni, ale piłka w grze.
Mogłem jeszcze troszkę pociągnąć tą piłkę. A no przynajmniej jest emocjonujący mecz, tak? Gol za gol jest.
Cztery bramki w pierwszej części meczu. Mamy remis dwa do dwóch.
Praktycznie.
Koniec pierwszej części spotkania i mamy...
Ale nie ma dużo strzałów. Dobra, oni zaczynają na moje nieszczęście.
Zapraszam na drugą połowę spotkania.
Teraz gorzej, jakby jemu takie coś wyszło.
Dobra pozycja do oddania strzału.
O cholera jasna. Ładnie by mnie tutaj wyruchał. Ała!
Faul, rzut wolny.
No, mówię przecież, że faul.
Jak to wykorzystają?
I to jeszcze będzie karteczka. E, nawet nie będzie. Chociaż nie wiem, co on tam pisze. Chrzanić to. Eee, kto tu teraz? Bo wcześniej, dobra, no, na to wychodzi, że Rojsik. Eee, spróbujmy piźgnąć.
Ach, w mur uderzył, szkoda. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Dobrze było. O, lo, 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 prawie.
Robert Lewandowski.
Teraz zawróci, oczywiście, jak to zawsze się robi. W takich sytuacjach gównem jesteś. Co on zrobił?
I odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
Co oni zrobili?
No i mają rzut rożny.
Pogubili się totalnie. Gdybym nie nagrywał, pewnie bym rozwalił ich.
Nie złapał, nie łapał, tylko piąstkował.
Ten, ten, ten.
Wciąż remis dzięki popisowej grze bramkarza.
Wykopcie to porządnie! Jakbym go trafił tutaj, to bym dostał taką fajną czerwoną kartkę.
Jest okazja, ale świetnie zablokował. Miller.
Ajajajajaj, Miller tutaj nie wyrobił się z drugim przełożeniem.
Reus. Lewandowski.
Oż ty w dupkę jeża! Co to był jego zawodnik?
To wykorzysta. Piłka w bramce.
No jer!
Jednobramkowa przewaga.
Lamo skończona. Jego Miller też strzela, no. Dobra.
Miller. Robi się niebezpiecznie. No strzela! Strzał, ale prosto w rywala. Reus.
Dobra, strzał był do statystyk, ta?
A teraz przy piłce Schweinsteiger.
A tutaj co zrobił, oluju.
Czy to wykorzysta? Oddaje strzał.
Rojsik!
Piłka w siatce.
Rojsik pokazał, co umie zrobić.
Brawo! Remis.
Dobra, już sześć bramek, jest sześćdziesiąta minuta, na razie jest zajebiście.
Po tym golu mamy remis.
Nawet, nawet w pierwszej sekundzie go w ogóle nie zauważyłem, że on tam biegnie. A dopiero tak mówię, ej, to jest mój zawodnik, nie, no to mówię Y, Y. No i się udało. No i się udało.
Wyrównana gra. Ta bramka doprowadza do remisu.
O kurczę. Wszedł Hulk. To jest też czołg nie z tej ziemi.
Ależ walka o piłkę.
O, patrz, Schweinstein.
Przy takim strzale z daleka trudno go będzie pokonać.
LOL.
Świetnie interweniuje. Znakomicie w tempo. To będzie strzelał. Troszkę się pośpieszył z tym wyjściem, szkoda.
Gówno niespalony.
Była świetna sytuacja do zdobycia gola, ale jest spalony.
Nie widać, gówno niespalony był.
Lewandowski.
O, Rajuńciu, lewy.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Nie rób tego Polakowi, no.
Reus.
Oj, spalony. I tak by był spalony.
I Schweinsteiger. Zdążył w ostatniej chwili.
Ej, no kopnął!
Znakomita interwencja, to wymagało dużych umiejętności.
Kopnął, no tego! Ramieniem zawadził, no.
Ale też doskonałej oceny sytuacji. Górą bramkarz znowu w tej sytuacji.
Sam... Rodriguez, nie, on jest do wymiany, ja chcę Alabę, no.
Wciąż mamy remis.
Końcy, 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 potrzebuję reflinki w opisie.
Ilkay Gündoğan. Łukasz Piszczek.
Shit, Hulk!
Ma wsparcie partnerów. Pewna obrona strzału z daleka przez bramkarza.
Oj, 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 Marek, Marek nie dobiegnie, Marek nie, nie, nie. Marek jest szybki, ale nie aż tak.
Będziemy mieli rzut z autu.
Łukasz Piszczek.
Co on zrobił?
Hulk! Czy to wykorzysta?
To było takie ryzyko, ale wolałem już tak niż w ogóle.
Zrobił Szansa! Obroniona piłka na boisku.
Nie mogłem jeszcze pociągnąć, no co ja zrobiłem tam? Skopałem strasznie. Myślałem, że będzie do mnie dobiegać, ale nie, on sobie biegł na wprost, nie? Także tutaj zjebałem totalnie. Je, teraz jego Rojsik. <clears throat>
Dobrze w pole karne.
Shit.
Włodek dzisiaj tyle okazji, że zdecydowanie wynik powinien być inny.
Ciekawe, co im trener powie za to, że pudłują raz za razem.
Nie buduję, ja też buduję.
Marco Reus. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Jezus Maria, dajcie to wygrać, no.
Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale. Dobrze, przebił się.
Fuck!
No, będzie gol!
Na szczęście.
Dosięgnął piłki, brawo. I za chwilę rozpoczną rzut wolny.
O, masakra. Mój Marek Reus więcej strzałów, definitywnie.
Ależ wysoko zagrana piłka do Hulka. Offside.
Bo Hulk jest czołgiem i nie, nie wie, kiedy ma wyjść. Dam, daram, dam, dam, daram, dam, dam.
Czas jeszcze niewiele do końca. Czy skończy się to remisem, czy też ktoś zwycięży?
Ja chcę zwycięstwo. Nie wiem, czy wy, ale ja chcę bardzo. So much.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Ale no nie ma jak, nie ma jak, no, bo on się strasznie ryje. Jak mi strzelam ci w dziewięćdziesiątej minucie, to ja tutaj zwątpię po prostu.
Lewandowski.
Lewandowski. Idź, pierdol się, no.
Czy to uderzenie?
Reus! Jezus Maria.
Głowa. Remis.
Fua.
Robert Lewandowski.
Nie!
No i mamy dobry, udany odbiór.
Biegnij!
Na czystą pozycję.
Biegnij! Czołgu jeden!
Okazja.
Bang!
Jest strzał.
Yes, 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 yes!
W samej końcówce meczu.
Gol! cztery trzy. Nie zdziwię się, jak będzie rage quit. Chociaż nie, bo on, on, on zna swoje umiejętności, także on y, nie zrage quituje.
Ten gol bez wątpienia może zmienić przebieg tego spotkania.
Chociaż mogłem go jeszcze podburzyć, oglądając powtórkę.
Wspaniały był ten strzał. Słupek i piłka ląduje w bramce.
Kurwa.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja.
Złap to! A nie, będziesz sobie tylko parować strzały ich.
Prowadzą piłkę do gry. No, ważny moment w tym spotkaniu, jaka ekscytacja na trybunach.
No, ekscytacja so much.
Kibice są rozemocjonowani, ale końcówka meczu, jest jeszcze szansa na wygraną.
Kurde, co ja zrobiłem teraz?
Nie ma szans, są zerowe szanse, muszę to wygrać!
Ależ akcja!
Kurwa, ale go ściąłem tam.
Strzela!
Jezus Maria!
Zadrżała po tym uderzeniu w poprzeczkę.
O! Nie zauważyłem Royce'a, bo mi się mylą stroje, no. No!
Będzie strzelał?
Neuer, ty lamo skończona cipo!
Dająca wyrównanie na kilka minut przed końcem. Oglądamy powtórkę, no i wygląda na to, Włodek, że ten pojedynek zakończy się remisem.
Ale Marek! Marek!
Zwróćmy uwagę, Darek, na to, że zdecydował się na
Marek! Pizda, nie, no nie ma gola, no.
I oto właśnie sposób wyrównali stan meczu.
Świetnie teraz przerwał tę akcję obrońca, no i zapada szansa na prowadzili w tym meczu.
Jezus, Jezus, no. Dawaj! Dawaj!
Dostrzegł partnera. Strzela!
Jezus, no!
Piłka na boisku.
Ja, no i remis, no.
Sędzia odgwizduje koniec meczu.
Ale mecz był dobry, no.
Kończy się on remisem.
Po, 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 po.
Ten remis na pewno nie jest wynikiem marnym, ale nie zapominajmy o tym, że
Po cztery, Jezu, ile tych bramek tutaj było.
No, może rozwinął skrzydła, na ogół się mówi właśnie takie banały w takiej sytuacji.
pierwsze to tygodnie.
No nic, także to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zobaczymy, kto będzie, no Ramos zawodnikiem meczu, nie wiem jak. Po cztery, z masakra jakaś. Ile strzałów? No ja oddałem więcej celnych, tak? Posiadanie jak zwykle miałem mniejsze, celność strzałów dużą miałem i dokładność podania jak, jak zwykle małą. Dobra, to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek. Eee, z FIFA jednak czwartek sobie pomyślę, że nagram. Także e, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.